Witajcie karciarze. Dzisiaj rozpracujemy sobie kolejnego giftboxa, tym razem z Ibrą. Ibra limitka to jest oczywiście nasza powtóreczka, tak więc do niego kodu Wam niestety nie podam. Wszyscy wiedzą już, jak gift, giftbox wygląda, tak więc nie będziemy się tu rozwodzić. dziesięć saszetek, trzy limitki, jedna, jeden plakat. Folię wyrzucamy. Trochę się obawiam o stan tych limitek tutaj, ponieważ w Brazylii trafiałem już uszkodzone, ale tym razem widać, że jest ok. No, nie wiem, czy nam to nie spadnie. Przesuniemy sobie to może tak. Dobra. Zlatanik. Jak wygląda, każdy pewnie już widział. dwieście dziewięćdziesiąt staty, tak więc fajnie. Jest koszulka, odkładamy. Mamy plakacik. To już też może Wam tego nie będę pokazywał. Mamy saszetki. Tu mamy limitki, to sobie może odłożymy. Zobaczymy, czy powtórki, czy nie. Jak nie, to oczywiście kody Wam podam. Saszetki. O, tu się dwie skleiły, już myślałem, że dostałem dziewięć. Ok. Jedziemy z saszetkami. Saszetka numero uno. Masakra z tym przekładaniem, kurczę, jakoś pomieszane te karty dziwnie. Ok, mamy samego Khedirę z Realu, Dirara z A S Monaco, Ter Stegena z Barcelony, Bernata z Bayernu i mamy bardzo ładny pucharek Ta karta z y, tych kart wszystkich Berlin dwa tysiące piętnaście mi się chyba najbardziej podoba. Tak więc bardzo fajnie. I mamy oczywiście Juve, ale to za chwilę. Macie tutaj najpierw kodzik, a później wszystkich zwycięzców do tej pory. Nie wiem, czy nas fokus złapał, czy nie złapał. Mam nadzieję, że to widać. Bardzo ładna jest ta karta. I przede wszystkim cieszę się z tego, że ma z tyłu coś oprócz standardowego tła i kodu. Ostatnią kartą jest karta Round of szesnaście oczywiście, Juventus. dwudzieste pierwsze miejsce w rankingu UEFA. Kodzik. Nasza nowość. Tak więc fajnie. Kolejna saszeta. Kolejna druga. Ok. Mamy Risinga, powtóreczka, Quintero, Masterek, Sporto, również powtórka, Hoger, Schalke, Lichtsteiner z Juve, Gashi z Bazylei i Pastore z P S G. No, co ja robię? Tu trafiają bazóweczki, ok. Boosterek numer trzy. Mamy kolejną kartę. Berlin dwa tysiące piętnaście. Jest tu jakiś zarys stadionu i kawałek miasta widać. Zobaczymy, co jest na odwrocie. Na odwrocie mamy chyba gospodarzy finałów. Dokładnie tak. Jak widać, najwięcej meczów finałowych Ligi Mistrzów było rozgrywanych w Londynie. Ostatni w dwa tysiące trzynastym roku. Kodzik macie. Ok. I mamy tak, bazóweczkę Piatowa. Kiczowate logo.
Sandro Ramirez z Barsy, Rode z Bayernu oraz Ramirez z Chelsea. Ok. Kolejny boosterek. A może karty specjalne będą na początku. Super, mamy oczywiście Fabregasa z Chelsea. Nasza nowość. Kodzik dla chętnych. Proszę bardzo. Ok. Mamy Impacta. Paulistę z Arsenalu. Obasi z Schalke. Flamini, Arsenal. Xhaka, Bazylea oraz zawodnik Atletico Madryt. Jest to Kani. Tak więc może Impakcika sobie gdzieś postawimy. O, dobra. Kolejna saszetka. Kolejna karta z finału w Berlinie. Ta karta też jest ładna, ale moim zdaniem ten pucharek najfajniej wygląda, który widzicie tam w tle. O, ta karta też jest fajna. Zobaczymy, co jest z tyłu. Od razu macie kod. A z tyłu co mamy? Aha, mamy datę. szóstego czerwiec dwa tysiące piętnastego, godzina dwudziesta czterdzieści pięć. W sobotę na Olympia Stadion, oczywiście finał. Stadion Herthy Berlin. Super sprawa. Co to jest? Pojemność chyba, tak? Stadionu siedemdziesiąt cztery dwieście czterdzieści cztery tysiące widzów może się zmieścić. A to? Nie wiem, co to jest, tysiąc dziewięćset trzydziesty szósty rok. Może budowa stadionu? Nie mam pojęcia. Okej. Fajna karta. I tu mamy kartę Dynamo, Nemanja Matic i bazóweczki Marlos, Papadopoulos, Van der Wiel oraz Rafinha. Kolejna saszetka.
No i piękny strzał. Ibra na fansie. dwa sześć siedem statystyki. Oczywiście kodzik macie. Tą kartę sobie włożymy w koszulkę i na stojaczek. Świetnie wyglądają te fansy. Ok. Mamy po raz chyba piąty czy szósty Nacho, Brahimi, Niguez oraz, oraz, oraz Drmicz z Bayeru Leverkusen. Dobra. Powoli zbliżamy się do końca. Tniemy kolejny booster. Zobaczymy, co się trafi. A trafi się A S Monaco, Round of sixteen. Troszkę nisko, siedemdziesiąte czwarte miejsce w rankingu UEFA. Kodzik dla chętnych, proszę bardzo. Mamy kartę Impact, Matri, Sami Khedira, Maxwell z P S G, Zuma z Chelsea oraz Fabinho z A S Monaco. Kolejna saszetka. Proszę bardzo, kolejny fajny fansik. Arjen Robben z Bayernu. Świetna karta. Kodzik. I oczywiście nie może być inaczej. Koszuleczka i stojak. Impact. Boni. Jeden z głośniejszych transferów. I właśnie takie karty mi się podobają. Z takiej perspektywy zdjęcie robione z przodu. Fajna sprawa. Jego nie mieliśmy, tak więc jeśli ktoś potrzebuje, bardzo proszę. I mamy Hogera, Demichelisa, Ansaldiego oraz Alexa Sandro. Zostały nam dwie saszetki.
I trafiamy pierwszą powtóreczkę Magic Moment. Manchester City Bayern. Kodu nie będziemy podawać, ale oczywiście o tą kartę odpowiednio zadbamy. Trafia oczywiście do wymiany. No, schowaj się. Ok. Postawimy ją sobie centralnie, bo myślę, że ta karta na to zasługuje. Mamy powtóreczkę Round of szesnaście z Bayernu. Trzecie miejsce w rankingu. UEFA oczywiście. I bazóweczki. Kuszer, Giroud, Torres oraz Ramos. I została nam ostatnia saszetka. Przypominam, że przed nami jeszcze limitki. I mamy kartę One to Watch, Quaresma oczywiście z Porto. Również powtórka. Juve, Round of szesnaście, dwadzieścia jeden ranking UEFA, powtóreczka. Obasi, Schalke, Safari Bazylea, Sokratis B V B oraz Sania, Manchester City. To by było na tyle z boosterami. Pokażę Wam teraz limitki, jakie trafiliśmy. Pierwszą limitką, jaką trafiliśmy, to nie jest nasza powtórka, tak więc bardzo fajnie. Jest to oczywiście, zobaczcie, Arjen Robben dwieście dziewięćdziesiąt dwa. Mam nadzieję, że to widać. sto sześć atak, sto dwa pomoc, osiemdziesiąt cztery obrona. Łapcie kod. Obok tej karty nie możemy przejść obojętnie, tak więc trafia do koszulki. Hmm, gdzie by go sobie tu postawić? Kurczę, nie mam miejsca za bardzo, ok. Dobra, niech sobie stoi. I druga karta to również nie jest nasza powtóreczka. Jest to Gareth Bale, stan igła, bez żadnych zniszczeń. dwieście dziewięćdziesiąt sześć staty, sto trzy atak, dziewięćdziesiąt dziewięć pomoc, dziewięć cztery obrona.
Kodzik dla wytrwałych. Mamy ponad piętnaście minut, prawie szesnaście. Tak więc fajnie. Gift box elegancki. Bardzo mało powtórek. Mamy nowe fansy, nowe limitki. Karty Berlin. Powtórką, która nam się trafiła i która jest bardzo fajna, jest oczywiście karta Magic Moment. Manchester City Bayern. Przypominam, wynik trzy dwa. Aguero hat-trick, którego widać na pierwszym planie. Kodu Wam nie podaję, ponieważ jest powtóreczka i będziemy się za nią wymieniać. Dzięki za oglądanie tego filmu. Zapraszam do kolejnych. Pozdrawiam. Cześć.